Przed nami 4 dni zwiedzania Lubelszczyzny. I zaczynamy naszą przygodę. Jesteśmy w Puławach. No, jesteśmy już w środku, przy pałacu. Także pójdziemy teraz zwiedzać <clears throat> właśnie pałac książąt Czartoryskich. A to jest wejście do pałacu. Elewacja frontowa pałacu jest już odnowiona. Natomiast wnętrza dopiero będą przechodziły proces odnowy. Pałacowa fontanna z karpiami, które pływają w wodzie. To jest wejście tutaj do ogrodów, do parku pałacowego. A tu mamy plan ogrodu. Co możemy zobaczyć w tym parku? Jesteśmy przy wieży ciśnień. Tam u góry jest zbiornik. Jest to budowla z końca XIX wieku. Oryginalny mostek, gdzie hrabina Czartoryska sobie tam spacerowała. A to brama rzymska. Cały park w zasadzie jest stylizowany i robiony na sztukę rzymską, antyczną. To był dom gotycki, a teraz pójdziemy o właśnie tam do świątyni. No i jesteśmy w środku świątyni. Widok wspaniały, piękny. Oaza ciszy i spokoju. Ptaszki śpiewają. A więc wszystko, co można było ze sobą połączyć, czyli sztukę, piękno i przyrodę. Tak w dawnych czasach umilano sobie czas i odpoczywano w ciszy i spokoju.
No i teraz pójdziemy sobie do groty. Zobaczymy, co tam w środku będzie. Wszędzie tutaj jest dosyć dużo wiewiórek, co po chwilę gdzieś tutaj sobie biegają po drzewach, po drodze. No i tam będziemy wchodzić do tego ciemnego korytarza. Jesteśmy w środku jaskini. Podążamy tak ciemnym korytarzem, że nic nie widać bez światła. Pozostawiamy już świątynię Sybilli i grotę. I tą oto taką drogą wśród drzew będziemy podążać do sarkofagu. Sarkofag ten poświęcony jest pamięci Augustawia i Zofii z Sieniawskich Czartoryskich. Usytuowany w środku parku, poniżej świątyni Sybilli. Jesteśmy w końcowej części parku. Tutaj znajduje się pałac, który został wybudowany dla jednej z córek Czartoryskich. Niestety nigdy nie zamieszkały, ponieważ jak szybko nastąpił ślub, tak szybko nastąpił rozwód. To jest domek chiński. Niestety nie ma do niego wejścia, także tylko z zewnątrz go sobie mogliśmy pooglądać. A teraz pasażem angielskim będziemy szli do góry. Tutaj mieszkała przełożona wszystkich, jako że w pałacu kiedyś była i szkoła. Tutaj też prawdopodobnie w tym domku zatrzymał się car Aleksander II. Kończymy zwiedzanie parku Czartoryskich. No i jesteśmy w Kazimierzu nad Wisłą. Na rynku. Jest czwartkowe popołudnie. Ludzi całe mnóstwo. Przepiękny rynek, przepiękna architektura. Ruiny zamku, do którego właśnie zmierzamy.
Idziemy na tą wieżę. Jest to najstarsza wieża w Kazimierzu Dolnym, pochodząca z XIII wieku. Wieża celna. Widok na Wisłę z wieży. No i widok na zamek. Jesteśmy na górze Trzech Krzyży. Jedziemy sobie teraz ulicą główną, przez którą się przejeżdża przez Kazimierz. Oglądamy sobie urocze kamieniczki. Idziemy sobie deptakiem koło Wisły i oglądamy sobie statki, które tutaj kotwiczą. No w dalszym ciągu jesteśmy na wałach wiślanych. Tutaj widać, jak wysoko szła woda w czasie powodzi. Wały tutaj zaczęły przesiąkać. Także w tym miejscu Wisła akurat jest bardzo szeroka. Spichlerze do przechowywania zboża. Ten jest akurat z 1591 roku. Usytuowany z daleka od miasta, a blisko wody. Jesteśmy w Nałęczowie. Będziemy dzisiaj sobie zwiedzać tutaj termy pałacowe, które gdzieś tutaj są, łazienki. No i oczywiście będziemy tutaj kosztować wody zdrowotnej Nałęczowianki. Tam jest klub Atrium. Wszędzie w parku są takie poustawiane rzeczy, z którymi można sobie robić zdjęcia, na przykład rower, stolik z krzesłami metalowymi, gąski. Także tutaj akurat budzi to atrakcję wśród turystów, a my podążamy tutaj właśnie do pijalni wód pod nazwą Dom Zdrojowy.
No i jesteśmy w środku pijalni. Kupiliśmy sobie bilet i będziemy teraz kosztować wszystkich wód mineralnych, które są tutaj. I niektóre są bardzo takie, <laughs> powiedziałbym, niedobre. Także prawdopodobnie ja zdecydowałem się na wodę źródlaną ze źródła Miłość. Idę kosztować. A tu widzimy stare łazienki. A tutaj mieści się zarząd tego parku. Tutaj jesteśmy w pobliżu i zaraz zobaczymy pałac, którego szukaliśmy po całym parku, w którym mieści się Muzeum Bolesława Prusa. No i jesteśmy w środku w muzeum. A tu jak zwykle wpiszemy się do księgi pamiątkowej. Jak i w każdym uzdrowisku również musi być i dyskoteka, i dancingi. Obecnie one mieszczą się <laughs> w tym pałacu, ponieważ jest tutaj restauracja i odbywają się tutaj potańcówki. Zresztą, jak słychać tutaj w tle podkład muzyczny. No a tutaj widzimy Bolesława Prusa na ławeczce. Dużo zieleni, mnóstwo kwiatów.
Tak oto wygląda uzdrowisko Nałęczów. Stoimy przed muzeum, w którym mieści się ekspozycja poświęcona życiu, twórczości Stefana Żeromskiego. Teraz pójdziemy do mauzoleum tą oto ścieżką. No i mauzoleum Adama Żeromskiego, syna Stefana Żeromskiego, który jest tutaj właśnie pochowany. Zmarł w wieku 18 lat na gruźlicy. A tak wygląda park dookoła. Tam w tonącej zieleni jest dom, w którym mieszkał Stefan Żeromski. Teraz jesteśmy w Wojciechowie. To jest jakieś 7 km od Nałęczowa. Właśnie jesteśmy tutaj pod tą wieżą. Będziemy sobie zwiedzać Muzeum Kowalstwa Artystycznego. Wszystkie elementy wykonane są z metalu. Nauka ostrzenia siekierki.